Siema widzowie, na moim kolejnym filmiku. Dzisiaj nagramy sobie w Minecrafta. O, nowy biom. Co jest? Dobrze nagrywa się? Jo, dobrze. Dobra, to poszukajmy może na początku wioski. A tak będzie w sumie dobrze. Nie ma tutaj. Szkoda. Na pewno dobrze. Jo, dobrze, dobra. No to z rozpoczęcia filmiku możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, kto jeszcze tego nie zrobił. Przyznaj, jakby prosto jak znajdę już wioskę. No. O dobra, jest wioska. Od razu żelazo. Co jest? Ole fart. Co jest? Dobra, na pewno? Tak, dobrze. Dobra. I pójdziemy do tej wioski. O, dobra. O, kowal! Co jest? Jakie szczęście! Nie, no dobra. O kurde, budki. Nie no, w sumie po co ja biorę ten nasiona. Jezus, ile... No to super. No to jedzenie już do końca gry. Oczywiście sobie ustawiłem zachowaj ekwipunek, bo kurde, rage'uję się po tym. Dobra. Jezus, ile tego jedzenia. Zostawię sobie resztę też do klaczowania. Bo się fajnie klaczuje tymi siankami. Dobra.
Dobra, tyle już. I sobie zetnę jeszcze te 3 pszenice, bo będzie mi... No. Nie potrzebuję. Robię sobie teraz toolsy. Okej, tak. Buduję w sumie teraz golema. W sumie robić? Dobra, nie, może najpierw pójdę pokopać kamień. Jest tak. Nie. Aha! Co jest? Co za szczęście! Dobra, to się pójdę wykopać na powierzchnię i wykopię to żelazo. No bo ona mi się jeszcze przyda na robienie przydatnych rzeczy. Okej, teraz mieczyk. O, dobra. Ile jest żelaza? Raz, dwa. U, tu jeszcze było. 3, 4 i 5. No to jest dużo, mogę powiedzieć. Teraz sobie się podbuduję na powierzchnię. I w sumie... O, tu skrzynka. W sumie w tej wiosce może być ten wiaderko wody, więc ja w sumie poszukam, nie będę robił z golema. To będzie dodatkowe 3 żelazo na przerobienie. Nie, nie ma. Tu może być chyba. Czy tu nie ma? Kurde no. Nie, nie może być, ale tutaj jest... Nie, nie. A dobra, już tutaj byłem, dobra. O, tutaj jest alchemik, więc wezmę zaraz tu alchemiczny.
Dodatkowy chlebek. Nice. Jo, ale nie wiem, czy tutaj będzie wiaderko wody. Przydałoby się. To wtedy poszedłbym od razu do netheru. Pewnie gdzieś na górze jest schowane, gdzie ja nie wiem. Ale nie wiem. Może gdzieś będzie. A, bo tutaj jest ta farma, dobra. Tutaj jest ten alchemik. Tutaj nie ma. O! Jest! Jest! Wiaderko! Let's go! Jeszcze siodło! Będę miał konia. Let's go! Dobra. Szybki będzie speedrun. I pogrania na tym serwerze. Dobra, w sumie może teraz przepalę. W Kowalu jest chyba ten, mi się wydaje, piecyk do przepalenia. Tu, a tutaj mam chyba. Gdzie był ten kowal, no? Jezus. Jakby co, to nic nie było ustawione. O, tutaj był. Nie ma? Aha, bo to jest akacja. Jezus, ale jestem głupi. Dobra, ale tutaj jest kamień. Dobra, dobra jest już. Więc idę po mój crafting. Dobra, spróbuję. Udało mi się, let's go. No to jest chyba tutaj. Dobrze? Jo. Czy ja serio craftowałam? Dobra, tutaj już craftuję. Dobra. Ale ja nic nie mam na podpałkę. Najgorzej. Dobra, będę po prostu kopał drewno z domków. Myślę, że dwa wystarczą, bo nie trzeba jakoś dużo kopać. Kurde, może. Mam już tapkę, więc w sumie zrobię toolsy i zrobię sobie nożyczki, żeby mieć liście na podbudowanie. Bo jak idę do netheru, to będę potrzebował trochę.
Dobra, jeszcze jedno żelazo na kilof. Też wtedy wywalę kilof, bo nie potrzebuję. Dobra. Tutaj już nic nie ma, więc biorę. Idę utłuc golema. Bo z tego chyba zrobię nożyczki, a jak będzie 5, to zrobię ten hełmik. Albo po prostu zrobię po prostu nożyczki. O Jezus. Ja już wiem, gdzie zrobiłem problem. Jedno serce. Prawie bym już zginął. No mówiłem, że 5, więc mogę zrobić sobie tak. Nożyczki oraz ten. Oraz tarcza, która będzie mi też bardzo przydatna jeszcze w tym odcinku. Dobra, muszę wyciąć jedno drewno, dobra. I dobra. No i mogę w sumie teraz przechodzić Minecrafta. Tylko teraz muszę znaleźć lawapulkę. Ja lawapulkę. Gra. Czekaj, mam drewno? Do tłuczenia. Czekaj. No kurde, no. Pająku, nie teraz. Cholera, ja potrzebuję tak parę. Jest. Ale dobrze, że już nie trzeba mieć łopaty. Możesz... To jest... What? To jest możliwe? Halo, przepraszam. Chodź do mojej łódki. Co? Aha. Aha. Przepraszam. Ale czy czasem ten Enderman nie tepnął się z tej łódki? Kurde, no.
No jo, muszę pamiętać, że jestem na Bedrocku, a nie na Javie. Teraz wiecie, że faktycznie przy stworzeniu świata tutaj mam spawna. Możecie nawet zobaczyć zero komend wpisanych. No, dobra. Może to jest dobry seed faktycznie. I ja walę. Idę po tą łódkę. Albo... Ale w sumie po co po tą łódkę już iść? No niepotrzebne, tylko ten crafting bardziej. Jezu, nie wziąłem wody, serio. Dobra. On ma enchantowane. Kurde, nie wyleciał, szkoda. No ale tak czy siak. No, nie musiałem robić tej łódki. Więc od razu idę teraz szukać sobie lava pulki, bo nie ma co robić. Dobra. Na akacji są też lawa pulki, na pustyni. A jest często obok pustyni akacja, ale nie ma pustyni. Szkoda. Na przykład bym jakąś piramidę bym zwiedził. No ale jak na Bedrocku nie działa łódka, to będę musiał niestety... Nie! Co jest? Druga wioska. Co jest? Oczywiście jedzenia nie będę brał, bo ja mam już na styk. O, tak, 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 tak. Chodź, chodź. Chodź, zombiaczku. Trzeba go utopić i wziąć z niego ten set, bo się naprawdę przyda w dalszym odcinku na Nether. Chodź, chodź.
Kurde, ej, sobie mógłbym się przyspać. Jo, ale jak chcę go utopić, to będzie trudno. Bo wtedy te podwodne zombiaki jeszcze będą tutaj chodzić. A mi zależy tylko... Nie! Ja muszę teraz z nim... Jezus. Ja muszę teraz z nim go ominąć. A zombiaki są powolniejsze od pająków. Jezus. W prawdziwym życiu, jakby byłyby zombiaki, byłyby szybsze. I to jest jedynym minusem. W prawdziwym życiu są żywe. A tutaj, czarując magia, magia, nie ma. Nie, nie wybuchaj mi. Creeperusie. Chodź, chodź tutaj. Chodź na spokojnie. O, w dupę. Oby nie uszkodził dużo zbroi. Chodź. Te dwa zombiaki później się utopią. No Jezus Maria, jakie on teraz jest to wolne. Chodź, utop się. No i po prostu postawię tutaj łódkę. Chodź. Postawię ci tutaj łódkę. Nie, nie mogę. Nie, nie, nie wychodź na powierzchnię. Nie wychodź. Wcale, nie możesz. Pozwól, że wezmę trochę powietrza. Teraz chodź, tu, tu, tu. O, trzęsą mu się już ręce. Straci zaraz powietrze. Fajnie, że ta zbrojka poleci do góry. 100 zł. Mam, mam. Cały naprawiony prawie. Cały naprawiony. Mogę już uciekać do tej wioski plądrując. Mogę ją po prostu przeszukać. Znowu utłuczę golema. Modląc się o 3 dodatkowe żelaza. No, nie wiem na co w sumie. Nie wiem, ale chyba sobie zrobię jeszcze łuczek. O, co jest? Pierwszy raz widzę wioskę obok nowego biomu. Co jest? Golemik, chodź, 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 chodź. Mam jakieś bloki? Takie niepotrzebne. O, dobra. Nie. Dobra.
Teraz cię utłuczę, jak taki dream, kurde. Dobra. Ile? O kurde! Dobra, teraz pozbieram troszeczkę liści, które się jeszcze przydadzą w przyszłości. Dobra, pustaka. To są inne liście. Ja zawsze myślałam, że to są te same. Jak się zniszczą, to już ich nie biorę. Jak się zniszczą, to nie. Kurde, no nie bijcie mnie, że wzięłam waszego kolegi set. Dlaczego go nie ubieram? To dlatego, że może się mi zniszczyć bardzo szybko. Nie! Ja walę już ten seed. Statek jeszcze, no co jest? Nie wiem, może spróbuję Blaze'a wziąć. Nie no, wątpię, że Blaze'a się da wódka, ale okej. Nie wiem w sumie, może sprawdzę, bo jeszcze nigdy nie sprawdzałem, nawet na Game Modzie XD. I jak? Jak tu jest? Okej. Przywrócony jest. Ułatwia mi to. O kurde! Co ty gadasz? Marchewki na przyszłą farmę automatyczną. Dobra. Ochrona 2 powoli. Ej, ja nie wiem w sumie, bo skórzane są słabsze, więc jak mi się zniszczą te żelazne, to zakładam te skórzane. Ochronka 2, a potem złote. A jaki mają enchant? Ochrona przed ogniem, a ta reszta nie ma. Pustynia! Ale mała. Przypomina mi to bardzo Amerykę Południową, jakby z Ameryki Północnej. Nie wierzę. Już trzecia wioska. I to jeszcze nie to samo, którą spotkałem. No albo, że zrobiłem prawdopodobnie kółko. To jo, ale nie widziałem tam w ogóle piasku, więc to jest nowa.
Nie mam wiadra. Nie wierzę. Co za powalony seed. Powalony. Dobra, w sumie wezmę. Mi blok złota będzie potrzebny w przyszłości. O Jezus! Co? Aha. No to idealnie na manhunt by był, ale okej. Drugi blok złota. Złote marchewki. Aha. Dobra, jeszcze jeden obsydian. No to super szczęście. Ja mam teraz usyfione EQ. Jezus. Najgorzej. Ja nigdy nie lubiłam mieć te całe zapełnione EQ. Tak naprawdę to przez cały odcinek to chyba umarłem tylko jeden raz. No, bo nie wiedziałem, że Enderman lubi się tepać. To było coś dla mnie nowego. Jo, illa, bo jest golem. Chodź, golem. No, ile mam? 11. O, może spróbuję w sumie skraftować ten set. 7 to 4. 4, 4. Kurde, no. Nie mogę skraftować bani. I spodenek. No to nic, skraftuję spodenki. Kurde. Nie chcę marnować tej sikierki, bo jeszcze się może przydać. Ale dobra. A gdzie to ja mogę już wam powiedzieć? Bo jak wiecie, fortuna na sikierę jest praktycznie niepotrzebna. Ale już takie na przykład enchanty jak ostrość 4. Jeszcze to jest złota siekiera, więc najwięcej zadaje damage'a z wszystkich. Jeszcze najszybciej się niszczy oraz najszybciej kopie drewno, więc moim zdaniem to jest też OP.
A taki najgorszy itemek do ekspiera to jest akurat złota motyka. Nic nie mam do napieraka, że lubi te motyki swoje, ale po prostu motyka jest praktycznie niepotrzebna, ale na przykład jak chce się z kimś pobawić, to fajna, ale no nieprzydatna, bo tylko do klepania może być, albo na przykład do ścinania sianka w wiosce, ale i tak by się prawie już zaraz zniszczyła, więc lepiej już mieć już, nie wiem, żelazną albo kamienną, albo netherytową. Dżungla. Nie, ta dżungla. Kurde, czekaj. Jo, to jest kawałek dżungli. Jo, papugaj. Kawałek dżungli. Aha. Aha. Ej, zobaczę, czy tutaj jest mansion. Śmiesznie by było. Nie no, jest szansa. Tylko jeden raz miałem u kuzyna mansion, bo jest taki rzadki, że szok. Można tam chyba zobaczyć dwa bloki diamentów, o ile się nie mylę. Nie, jeden. Mieć po prostu drogę albo zamurowany przez obsydian, o ile się nie mylę. Z tym drugim, z obsydianem. No albo że da się mieć dwa bloki diamentów w jednej, ale dobra. No kurde, nie mogę mieć lawapulki. Serio? Zaraz się wkopię w ziemię w sumie. Nie no, jeszcze trochę <gasps> Jest! Portal! Portal zawsze się da zauważyć. Ale mi się też przyda ten złoty blok. I znowu muszę powietrze. Nie wiem dlaczego, ale usunęli z Bedrocka takie coś, że powietrze. Że nie ma powietrza i teraz jest to na Javie. To jest słabe. Okej, nabiorę powietrze i idę po skrzynkę. Oraz złoty blok. Przyciągnij mnie. Okej! Ej, ja będę miał już wtedy na banie. Nie gadaj. Dobra, wykopię sobie ten blok. Nie no, wezmę tylko powietrze, bo nie dam rady.
O, utopca za mną. O kurde, Jezus, przecież jakbym nie wziął tego oddechu, to bym nie zdążył. Ale dobra. Gdzie jest ten blok? Tu, dobra. I prawie drugi raz już zginąłem, a ja już daleko zaszedłem, nie mogę teraz tak znienacka. Jezus! Nie wziąłem łóżka. Nie. O Jezus. Lipa. No i mam cały set. Więc dobrze, że nie ubierałem. Okej, dobra. Może tutaj będzie lawa pulka, bo też tutaj w biomie brzozy jest też często tak lawa pulka, lecz i tak nie dostanę. Ja.